Siemanko, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest
Siema.
Mikołaj, a dzisiaj będziemy kontynuować naszą serię od zera do milionera, już niestety bez Jaszka. Jasiu, nie wiem, gdzieś pojechał może, ale tak, sobie przemalujemy w ogóle mieszkanko. Ajajaj, to tak sobie zrobimy. O, takie miałem, więc dobra.
Jak coś, ja ten. Już wcześniej to sobie pomalowałem, zanim to sobie tak, a tak poza tym pracuję jakoś, że przewożę ciężarówki.
Ale ty nie miałeś na niebiesko pomalowane.
No jak ja miałem, bo nie pamiętam właśnie.
Na pomarańczowy, a co ty masz z niebieskim, kurde?
A, nie wiedziałem.
Chłop nie pamięta, na jaki kolor miał przemalowane mieszkanie.
Dobra, jedziemy. Ja pracuję jakoś z ciężarówką jeżdżę.
Ja jestem kurde FedExem.
Ogólnie.
Tak, ostatnio mnie przyjęli ze sklepu spożywczego. Zobaczymy, co się dzisiaj stanie.
Ej, ale ostatnio zamiast serii od zera do milionera była seria <laughs> od śmiesznego do najlepszego.
Oczywiście. Nie, było sens od zera do milionera, bo był powrót serii.
Ale to wygląda... To nie przypominało od zera do milionera, dlatego że wiesz co robi ten.
No bo kurde, Jasiu nie wie, co to jest od zera do milionera, jak...
Ja się...
Ja nie wiem, kto. On chyba tylko, jak się urodził, to chyba nikt nie miał jeszcze już od razu jakichś ciężarówek za tysiące złotych. Ale dobra, jeżeli mi się uda to zrobić, to prawy górny, jeżeli mi się to uda zrobić, to prawy górny róg macie chyba tutaj, ile mamy kasy teraz na koncie, jeżeli mi się to uda oczywiście zrobić, jeżeli nie, to sorry.
Jadę do Nowego Jorku.
Może w następnym filmie się uda, jak to się nauczę robić. Ale dobra, parkujemy sobie. Dzień dobry bardzo.
Ja jadę do Nowego Jorku. Jadę do Nowego Jorku.
Aha. Dobra, o kurde, ile mam dzisiaj. Znaczy nie dzisiaj, ale w ogóle rzeczy. Gitarę mogę wziąć.
Wjeżdżamy do Nowego Jorku.
Jeszcze konewkę mi dali, jeszcze co mi dali. Czekaj, mam tu chyba listę gdzieś.
Jesteśmy w Nowym Jorku.
O, jest lista.
A, kurde.
Czekaj, o, schowano trochę, ale jest.
Ja, jedziemy, jedziemy.
Tablet. Tablet, dobra, 3 itemki. Ej, mało nawet. No tak, w sumie jest dzisiaj Thursday, czyli czekaj, Wednesday, czwartek, no czwartek, czwartek.
Czwartek. Czwartek, czwartek, czwartek. Ja dzisiaj na stację jako ten. Przywożę paliwo.
No tak, w czwartki to już mniej jest roboty. W ogóle dzisiaj będzie gdzieś do soboty pewnie. Będzie trwało albo do piątku. Dobra. Tu nie ma w ogóle domów teraz. Taki pusty serwer. W sumie jak my to nagrywamy, jest godzina 9:30, no to jedyne kto może o takiej godzinie grać, to jakieś raperzy.
No to co się dziwisz?
Albo ludzie, którzy już nagrywają filmy. Jak my. Dobra, dzwonimy. Bardzo. Dziękuję. O, niech otworzy. Jestem kurierem. Jestem kurierem. To. O. Dobra. Ma tablet. Jezus Maria, no to dziecko nie umie patrzeć, czy co wie. No normalnie wjechało mi pod koła. To dziecko. Ja sobie jadę?
Wjechało?
Nie, ja sobie jadę, a to dziecko idzie we mnie. O, siema.
XD. A ja jestem w Nowym Jorku.
To może to ktoś inny. Dobra. Dobra, już jedziemy sobie. O, mamy tu jeszcze dwa ostatnie domy do zrobienia. O nie, już jest tego, to ja nie wiem, co mam tu zrobić.
Jedziemy. Jedziemy do naszego.
Tak, jestem klocem.
Teraz jedziemy, wracamy do Brookhaven.
Nie ma nikogo, więc sobie tutaj zostawimy tą gitarę, proszę bardzo.
Wracamy znowu do Brookhaven. Let's go.
O, gość respi domek. To do niego, bo to ten sam w sumie. No. Dobra, bo on tutaj parkuje, to zdajmy mu tą konewkę ogólnie. Dzień dobry.
Brat, jesteśmy w Brookhaven.
Ej! No masz to! Cholera, o!
Czemu ja ciężarówkę... Ej, czemu mi ciężarówka sama driftuje?
Nie wiem, co się dzieje tam. Wiem tylko tyle, że jest druga, czyli 14 jeszcze. Mamy godzinkę w pracy, pewnie mamy jeszcze coś tam zrobić. Oprócz tego, bo o 15 kończymy.
No kurna.
To ty jedziesz bez naczepy?
Tak, bo przed chwilą przywiozłem do Nowego Jorku paliwo.
To ty.
A jesteś w Nowym Jorku czy w Brookhaven?
Brookhaven teraz.
No, to ty. Dobra, zobaczymy, o co chodzi im jeszcze, że mi... Ale w sumie mogę wcześniej skończyć, bo jest już 30 minutek. Dobra. Liścik jeszcze jakiś tutaj jest, więc sobie go wezmę.
Ale... O! <laughs> Mówię, tą ciężarówką się nie da jeździć. Tak driftuje, że...
Jezus Maria, uważaj! To chyba do tego domu.
To tak driftuje.
Tak, to jest do tego domu.
O kurna, mi ciężarówka mi się popsuła.
Hej, Miki, do ciebie jakiś list przyszedł.
Ej, poczekaj, bo mi się ciężarówka popsuła.
Gdzie ty jesteś?
Koło mechanika akurat.
Aha.
Nie mogę się ruszyć. Znaczy, ogólnie mogę wyjść z tego auta i wszystko tak, ale...
Pisz. Ogólnie w tym liście, ten list jest podpisany rachunek. Ciekawy za co, o. Masz. Jakiś rachunek do ciebie przyszedł.
Nie no. O! O, ruszyło. Ruszyło. Lepiej, żebym pojechał tutaj.
Jakiś rachunek masz do zapłaty. Ja też idę spłacić, bo ostatnio mi też przyszedł za prąd.
Dobra, to...
Więc idziemy sobie z pieniędzmi. Tylko muszę sobie wyjąć te pieniądze. O. Dlaczego FedExa? Nie wiem, jakiś już po godzinie pracy, bo jest czwarta, ale... No i tak, to nie tu, to nie tu, chyba tu. Nie, tu są jakieś poszukiwania.
O, może ktoś przyjedzie tym mechanikiem.
Tu też nie.
Naprawić to auto.
A burmistrz w końcu to, po co? Do burmistrza tylko, o. Burmistrza nie ma. Nie mam, dobra, tutaj czekaj, zostawię mój liścik. Gdzieś tu miałem ten list. Z tym rachunkiem za prąd.
O, no.
O, to to. Tutaj gdzieś.
Ale burmistrz nie płaci.
Tu.
Ale burmistrz nie płaci.
A gdzie mam to dać, kurde, te pieniądze? Jak tam jest tylko jeszcze policja do robienia prawo jazdy, do policji, sala polityczna, w której nawet nie ma gdzie to zostawić, bo to jest taka do gadania tylko. I to gdzie mam zostawić? Dobra, tam będzie na pewno ktoś do burmistrza podchodzi. Na co dzień może gorszy od podatków.
Dobra, to poczekamy, aż mechanik to naprawi tę naszą ciężarówkę.
A ty przeczytaj ten swój rachunek.
A tu nic nie ma. O.
No dałem ci list.
Rachunek za prąd 300 zł. Panie, ja tyle ledwo co tyle mam.
Dobra. Tyle.
Dzisiaj z pracy.
Dostałem wypłatę z pracy.
Ja dostałem dwie stówki.
1000. Ja dostałem 500 zł.
Dobra, parkujemy tym samochodzikiem. Sobie tutaj.
A gdzie mam to zapłacić? Gdzie mam to zapłacić?
No daj burmistrza, kurde, bo nie ma tego podatków, nie ma tego typka, a nie wiadomo, gdzie może on być. <laughs> Ostatnio skończyliśmy tak, że nie mamy dalej auta. Musimy sobie uzbierać na auto. Mamy właśnie chyba, mam 6000, więc no. W sumie byśmy jakieś auto kupili. O kurde,
Ja mam dużo mniej, bo ja nie pracowałem.
no tak, ty wczoraj ostatnio nie pracowałeś, <laughs> tylko latałeś z koparką. I w ogóle skąd ty miałeś ten motor, kurde, jak? Wypożyczyli pewnie.
A, bo nie pamiętasz? Nie pamiętasz, co kiedyś było? Kiedy graliśmy w tę serię od zera do milionera, to było tak, że ja wtedy pracowałem, ale to przed tym z Jaśkiem jeszcze. Wtedy pracowałem, chodziłem cały czas pracować.
Ale motor ty miałeś, aha, bo ty wypożyczyłeś wtedy ten motor i Jasiek też wypożyczył ciężarów tego, tą. Ach, już tutaj sobie tak siedziałem. Dobra.
Pamiętasz, jak ten sklep się palił?
No, jarał się. Ile tu osób zakupy robi? Dlaczego jak ja byłem na kasie, a teraz nikogo nie ma, to nie było tyle, bo trzeba opłacić, no tak.
Chwila.
Dobra, sam się obsłużę, bo kiedyś pracowałem to.
Dobra, ja na tyle mam tyle dzisiaj pracy.
20 zł zeszło z konta. Bo musiałem... 20. Jezu, 20 zł chyba nie kosztuje jabłko z wodą. 10 zł, no. Dobra. Teraz jedziemy sobie kupić auto. Bo nie mamy jeszcze samochodu.
A ja jadę odłożyć moją ciężarówkę.
Gdzie to było tam? Jezus, babka na wózku. Co ona robi? Nie wiem. Ale dobra. Idziemy tutaj sobie. Pyk.
Dobra, zaparkowana ciężarówka.
O, nawet ładne to auto. Hello.
Zaparkowana ciężarówka.
Ile to?
Lecimy do chaty moją hulajnogą.
10 tysięcy, to ja nie mam. To jeszcze za 5 tysięcy <laughs> najlepiej by było. No to dobra. Zobaczymy sobie za 5 koła, co możemy tutaj dostać.
Dobra.
Wózek widłowy! Za 5K. A 3K kosztuje go-kart. Dobra, to poproszę tego go-karta. Spiszemy tutaj fakturkę i uwaga, powinien być nasz go-kart. Możemy sobie już go kupić.
Ty! Wiesz, ile dostałem od szefa? Teraz?
Możemy. No, ile?
1000 zł, 1000 zł teraz dostałem akurat.
To będzie masz wypłatę miesięczną. Ja dostałam ostatnio, jak byłem z Jaszem. Dobra. Teraz popatrzę, czy jeździmy, ale jedyne co mnie było stać, Jezus Maria, nie to zespiłem, Jezus, czy ja im ukradłem auto, bo zobaczyłem 3 koła, a ukradłem im auto, dobra, zostawię go tu. Za 5 koła, a tutaj wezmę sobie go kartę.
Dobra.
Tam macie.
Jedź.
Dobra, jest w ogóle jest już 22. Będzie wybijało, więc...
Ja teraz akurat mam, ja teraz akurat jadę tirem, bo mam ten.
Ale to się nie jedzie w jeden dzień na dwie zmiany. To jedną zmianę na jeden dzień.
Ale nie, po prostu muszę jechać, bo nie ma nikogo innego.
Aha. Wolny sobie jak ktoś wziął, to tak jest, ale dobra. Ja się już przebieram w piżamę. I idziemy spać. Tylko tą piżamkę to mam byle jaką mam. Taką. A, dziecko.
Ja teraz jadę z drewnem, z kłodami.
Dobra, więc widzimy się już jak przyjdzie dzień. Widzowie, jest już 4:30. Musiałem już wstać. Ale dobra, musimy sobie oczywiście odsunąć zasłonę, bo już jest... Dalej jest ciemno, przecież to jest 4 rano, ja do roboty jadę. Przebierzemy się.
Dobra, w końcu dojechałem. W końcu dojechałem do tego Meksyku.
Meksiko. Przebierzemy się za jakieś ciuszki, ciekawe co tutaj mamy. O, na przykład taką koszuleczkę i takie spodenki. A, spoko wyglądam. Teraz jest już 5, dalej jest noc. Ja już wychodzę z domu. Znaczy, kurde, ja już wychodzę z domu niby. W ogóle mi nikt auta nie ruszyło, miałem otwarte. Ale normalnie. Może się jeszcze wykąpię.
Jakiego domu? Jakiego domu?
No z domu, a gdzie ja mieszkam?
No w tym apartamencie.
No w mieszkaniu, ale co to za różnica jest?
No różnica jest taka, że mieszkanie jest mniejsze.
No tylko taka, a tak to mogę sobie mówić, że mieszkam w domu. No to jest jak dom. Dobra, myjemy sobie zęby jeszcze.
Dobra, w końcu wracam do Brookhaven.
Pyk. Dobra.